Rafał, przegrywamy z G K S-em Katowice zero do czterech i, i może ja nie będę pytał, po prostu powiedz, jak to z twojej perspektywy dzisiaj wyglądało i, i dlaczego twoim zdaniem y, ten mecz skończył się takim wynikiem.
No zdecydowanie fatalna pierwsza połowa w naszym wykonaniu. Gdzieś tam pierwsze minuty mieliśmy wejść w ten mecz ostro, zdecydowanie. Gdzieś tam przegrywaliśmy drugie piłki. G K S miał parę stałych fragmentów gry, po którymś z kolei zdobył bramkę. Później niefortunne rozpoczęcie, dostajemy bramkę minutę po, po, po pierwszej na dwa do zera. Staramy się gdzieś otworzyć. Później dostajemy paradoksalnie po naszym rzucie rożnym z kontrataku bramkę na trzy do zera. No i niestety, no i no ciężko, ciężko, kiedy jest trzy do zera po pierwszej połowie, gdzieś się podnieść. Na drugą połowę wyszliśmy, yy, chcieliśmy, nie wiem, dla kibiców zdobyć bramkę jedną, być może odwrócić po części losy tego meczu. Yy, mimo wszystko uważam, że mieliśmy yy, może nie sporo sytuacji w drugiej połowie, ale z dwie, trzy sytuacje, gdzie, gdzie, gdzie można było pokusić się o tą bramkę. Yy, może by się zrobiło nerwowo w szeregach rywala, tego już nie wiemy. Nadzieliśmy się jeszcze z kontrataku na czwartą, przegrywamy cztery zero. Trzeba jak najszybciej o tym meczu zapomnieć, bo, bo w środę jedziemy na ciężki teren z bezpośrednim rywalem w tabeli do, do Głogowa i, i musimy tam zapunktować.